Ksiągę elementacji, rozdział pierwszy. Ach, jak samotnie siedzi miasto, niegdyś tak pełne ludzi. Stało się jak wdowa. Niegdyś wielka wśród narodów, księżniczka wśród prowincji. Teraz stała się podwładną. Nieustannie płacze w nocy na jej policzkach łzy. Nie ma nikogo, kto by ją pocieszył pośród wszystkich jej kochanków. Wszyscy jej przyjaciele zdradzili ją i stali się jej wrogami. Juda poszedł na wygnanie z powodu ucisku i wielkiej niewoli. Mieszka między poganami i nie znajduje odpoczynku. Wszyscy jego prześladowcy dopadli go pośród ucisków. Drogi Syjonu płaczą, bo nikt nie przychodzi na uroczyste święta. Wszystkie jego bramy opustoszały, jego kapłani wzdychają, jego dziewice są smutne, a on sam jest pełny goryczy. Jego wrogowie są zwierzchnikami, jego przeciwnikom szczęśliwie się powodzi. Pan bowiem trapi go z powodu mnóstwa jego występków. Jego dzieci poszły do niewoli przed ciemiężcą. A tak odjęte zostało od córki syjonu całe jej dostojeństwo. Jej książęta stali się jak lenie, które nie znajdują pastwiska i uchodzą bez siły przed tym, który je ściga w dniach swego utrapienia i swej niedoli. Jerozolima wspomina wszystkie swoje kosztowności, jakie miała za dawnych dni, gdy jej lud wpadł w ręce wroga, a nikt jej nie pomógł. Nieprzyjaciele, widząc ją, naśmiewali się z jej szabatów. Jerozolima ciężko zgrzeszyła, dlatego została odłączona jako nieczysta. Wszyscy, którzy ją szanowali, gardzą nią, gdyż widzą jej nagość, a ona wzdycha i odwraca się plecami. Jej nieczystość jest na brzegach jej szat. Nie pamięta swego końca. Dlatego wielce ją poniżono i nikt jej nie pociesza. Spójrz, Panie, na moje utrapienie, bo wróg się wywyższył. Wróg wyciągnął swoją rękę po wszystkie jej kosztowności. Patrzy jak poganie, którym zakazałeś wchodzić do Twego zgromadzenia, wchodzą do jej świątyni. Cały jej lud wzdycha i szuka chleba. Daję swoje kosztowności za pokarm, aby posilić duszę. Spójrz, Panie, i zobacz, że zostałam znieważona. Czy nic Was nie, to nie obchodzi, wszyscy, którzy przychodzicie obok? Spójrzcie i zobaczcie, czy jest boleść podobna do mojej boleści, jaką mi zadano, którą dotknął mnie Pan w dniu swojego zapalczywego gniewu. Z wysoka zesłał ogień na moje kości, który je pokonał. Rozciągnął sieć na moje nogi i zawrócił mnie. Wydał mnie na spustoszenie i przez cały dzień omdlewałam. Jarzmo moich nieprawości jest związane jego ręką. Splotły się i weszły na moją szyję, a to poraziło moją siłę. Pan wydał mnie w ręce wrogów i nie mogę powstać. Pan podeptał wszystkich moich mocarzy, którzy są pośród mnie. Zwołał przeciwko mnie gromadę, aby zmiażdżyć moich młodzieńców. Pan jak w tłoczni podeptał dziewicę, córkę Judy. Dlatego ja płaczę z oczu. Z moich oczu ciekną wody, gdyż daleko jest ode mnie pocieszyciel, który by pokrzepił moją duszę. Moi synowie są wytraceni, bo wróg zwyciężył. Syjon wyciąga swoje ręce. Nie ma nikogo, kto by go pocieszył. Pan pobudzi dookoła Jakuba jego wrogów. Jerozolima jest wśród nich jak kobieta oddalona z powodu jej nieczystości. Pan jest sprawiedliwy, bo zbuntowałam się przeciwko jego słowu. Słuchajcie, proszę wszyscy ludzie i zobaczcie moje boleści. Moje dziewice, moi młodzieńcy poszli do niewoli. Wołałam do moich kochanków, lecz oni mnie zdradzili. Moi kapłani i starcy zginęli w mieście. Kiedy szukali pokarmu dla siebie, aby posilić swoją duszę. Spójrz, panie, bo jestem utrapiona. Moje wnętrzności drżą, moje serce przewraca się we mnie, gdyż uparcie się buntowałam. Na dworze miecz osieraca, a w domu nie ma nic oprócz śmierci. Słyszą, że wzdycham, ale nie ma nikogo, kto by mnie pocieszył. Wszyscy moi wrogowie usłyszeli o moim nieszczęściu i cieszą się, że to uczyniłeś. Sprowadzasz dzień, który zapowiedziałeś, a staną się podobni do mnie. Niech cała ich niegodziwość przyjdzie przed ciebie. Uczyń im tak, jak mnie uczyniłeś z powodu wszystkich moich przestępstw. Wiele bowiem jest moich westchnień, a moje serce omdlewa.